Cześć, nadaję prosto z roboty, Bartek z garażu. Pokażę Wam dzisiaj niewielkie narzędzie Boscha, wkrętak akumulatorowy. Opowiem zaraz o nim więcej. Widzicie zawartość teraz. Instrukcja jest tylko, że pod spodem. Sam cały wkrętak. Rozłożę tutaj, żeby było widać. Kabel USB. Można ładować ten wkrętak. Chyba każdy wie bity. Ups. Poczekajcie. Bity. Z przeduszką od razu. Może być. I kostka do kabla, żeby podpiąć sobie do kontaktu. Pokażę Wam jeszcze. Tu jest instrukcja i takie inne. Zaraz poczekajcie mi tu minutę. Oczywiście potem Wam pokażę, jak się on sprawdza w praktyce. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Przejdźmy do praktyki. Pokażę Wam, jak wkrętak działa w rzeczywistości. Najpierw może wezmę sobie bo że łatwiej, bo mi do po prostu wiecie, przesunąć. Oj, kabel mi się taki zapałętał. Przy pierwszych próbach pokażę Wam, jak wkrętak działa w praktyce. I jakbyście nakręcili o nim filmik, to nie musicie dać przyspieszenia, kiedy kręcicie po prostu. Dobra. Teraz przejdziemy do praktyki i pokażę Wam, jak to wkręca.
Nie zawsze może być tak kolorowo. Zależy też, w jakim drewnie wkręcacie. Czy deski sosnowe, czy takie. Aj. Jeszcze fajna funkcja, patrzcie. Możecie użyć tego jako śrubokrętu. Teraz wykręcam wkręty, przestawiam tryb i. Teraz wam pokażę, jak się wkręca wkręty w regips. Opa. I powiem wam coś. W regips może trzymać śrubę, ale nie powiesicie na niej ciężkiej rzeczy, bo regips jest miękki, więc łatwo w niego coś wkręcić i po prostu poluzuje się ten wkręt i będzie lipa potem. Patrzcie, widzicie, wkręca się jak masło. Ups. Widzicie? Teraz wykręcamy sobie. O, proszę. Tak to wygląda na chwilę obecną. Teraz wam pokażę, jak wkrętak działa w praktyce. Przykładamy do tu. Sprawdźcie, czy jest na odkręcanie. I żeby nie było, Bosch nie jest sponsorowaną marką w tym odcinku. Dobrze. A, i tak się sprawuje nasz wkrętak w trzepianiu zawiasów. Skrzynka Boscha, jak widzicie. Dobra, drugi zawias leci.
No jeszcze trochę. Proszę bardzo. Zawiasy i śruby. Może sprawdzimy zawartość jeszcze tej skrzynki. To nie. Bity i ładowarka. Długopis to z innej marki. I tak się sprawuje. Ogólnie fajne urządzenie. My kończymy już na dziś. Żegnam się z wami. Widzimy się w następnym filmie. Bye, bye.